Witajcie. Czas na test świateł Volvo V sześćdziesiąt. Na pokładzie tego samochodu mamy na szczęście, bo wydaje mi się, że inna opcja nie wchodzi w grę w wypadku tego samochodu niż światła typu Matrix. Wymagają one dopłaty pięć tysięcy trzysta złotych, jest to pakiet Lightning, w skład którego wchodzą oprócz świateł matrycowych również spryskiwacze rekla-, reflektorów, dodatkowo wyższy poziom oświetlenia ambientowego, ale i tak najważniejszym aspektem tego pakietu są światła typu L E D. I test tych świateł właśnie będziemy przeprowadzać. Ciekawa sprawa, gdy zaraz po zjeździe z autostrady światła, e, matrycowe zaczęły działać. Sektory się zaczęły włączać, e, tak samo jak zaczęły działać zaraz skrętne światła. A przed chwilą podróżując po autostradzie nie działały. O, widzicie, teraz świecą światła, wyłączmy, mamy zwykłe mijania. Nawet zwykłe mijania, jeżeli wyłączymy aktywne światła drogowe, cały czas działa ich skrętność i bardzo ładnie doświetlają zakręty w zależności od położenia koła kierownicy. Uruchommy sobie jeszcze aktywne L E D. O, widzicie? Już zaczynają pracować. Mam nadzieję, że to było chwilowe jakieś niedyspozycja. Teraz jakość świecenia jest rewelacyjna. Chyba że te aktywne L E D nie są typowo światłami matrycowymi, tak jak to miało miejsce w testowanym przeze mnie kiedyś X C sześćdziesiąt, a są to po prostu L E D, muszę to sprawdzić, bo jestem teraz bardzo zaskoczony, a są to po prostu L E D skrętne z aktywnymi światłami, czyli z asystentem świateł drogowych, a nie aktywnymi światłami, e, drogowymi, czyli że nie ma tego efektu wycinania, tylko po prostu mamy asystenta świateł drogowych i skrętne światła. Muszę to doprecyzować.
i tak naprawdę wyjaśnić ten aspekt, ponieważ w tym momencie jestem troszeczkę zaskoczony, ale wracając do świateł, drogowe świecą rewelacyjnie, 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 super. Bardzo mocno, daleko, jasnym, mocnym światem, snopem światła. Jedyne, do czego się trzeba przyzwyczaić, to druciki, które, dzięki którym mamy podgrzewaną przednią szybę, ale zarazem które generują takie rozpraszanie światła. Właściciele samochodów marki Ford w szczególności doskonale zapewne wiedzą, o co mnie w tym momencie chodzi. Drogowe rewelacja, mijania całkiem w porządku. Tylko dlaczego teraz one, jeżeli zwolnimy, no zaraz sprawdzę w ustawieniach, może to być kwestia ustawień, bo w tym momencie matryce działają, a nie tylko na zasadzie długie, krótkie. Zaraz to zweryfikuję. No to jedźmy tu, żeby zobaczyć, czy wycina. Mały update w zakresie świateł Full L E D, które testowałem w Volvo V sześćdziesiąt. Zgodnie z informacjami zawartymi na stronie Volvo, cytuję: nasze najbardziej zaawansowane reflektory L E D optymalizują widoczność bez oślepiania innych uczestników ruchu, przez cały czas dostosowując kształt wiązki światła. Światła drogowe mogą pozostać włączone przez cały czas. Gdy mijasz lub doganiasz inny samochód, reflektory zos-, zostają przystosowane dokładnie w takim stopniu, jaki jest potrzebny, aby nie oślepiać drugiego kierowcy. Reflektory te dodatkowo poprawiają widoczność na zakrętach, obracając się wraz z kierownicą, by oświetlać drogę przed samochodem. Dobra, tyle teorii. A jak widzicie, w praktyce jest problem, a przynajmniej ja taki problem dostrzegam i z takim problemem się borykałem podczas testu, iż de facto te wspaniałe światła, zgodnie z opisem, podczas jazdy autostradą nie chcą działać po prostu. I dokładnie rzecz ujmując, jak to widzieliście w początkowej części filmu, matryce na autostradzie nie działają w ogóle. Teraz widzicie drogę pomiędzy Pszczyną a Krakowem, którą regularnie pokonuję kilka razy w tygodniu. Jak to nazywam, przez wsie. I zgodnie z obrazem wideo, który właśnie oglądacie, w tym momencie podczas pokonywania tej drogi światła działały rewelacyjnie, matryce działały, wycinanie działało, wszystko było super, tak jak być powinno. I nadal nie znajduję odpowiedzi, dlaczego na autostradzie one nie działają. Może wy znacie odpowiedź? Jeżeli znacie, piszcie w komentarzach. Dziękuję za uwagę, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych moich publikacjach.